O, ale płaci pan tylko piętnaście dolarów.
To napiwek. Oczywiście, jeśli coś dla mnie zrobisz.
Co? Czego ode mnie chcesz?
Chcę, żebyś się uśmiechnęła. Świat będzie piękniejszy.
Co? sto dolarów? Dolałaś mu do kawy miłosnego eliksiru?
To napiwek. Oddawaj moją forsę.
Nie. A, a. Ponieważ nadal nie podziękowałaś, że cię zatrudniłem. Nie ma za co.
Ale potrzebuję tych pieniędzy.
Tak, tak. Dla chorej matki albo zagrożonych fok. Nieważne.
Nie może pan...
O, mogę. Bri, bo jestem menadżerem. Za to ty jesteś tylko zwykłą kelnerką.
Zazwyczaj to kelnerka dostaje napiwek za dobrze wykonaną pracę, a nie menedżer. Oddaj jej te pieniądze.
Yy, taką mamy politykę firmy.
Kradniecie napiwki?
<laughs> Nie, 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 nie. Rozdzielamy je między siebie. Wszyscy kelnerzy i kelnerki dają je do, do wspólnej puli.
A ile z tej puli dostaje ona?
A dziesięć procent. Właśnie tyle.
Czyli żeby Bri dostała sto dolarów, ja muszę wyłożyć z własnej kieszeni dziewięć stów? Zgadza się?
Tak, tak, dokładnie tak, tak.
Wow, dobrze. A, najpierw dla niej.
<laughs> No jasne. Proszę tu wrócić.
O, z pewnością. To pilnuj, żeby Sknerus dzielił porówno.
Wracaj do pracy.
Ale...
Mówię, wracaj do pracy. Pan Sknerus, co? Co za frajer.
Orson, jesteś tu?
O, pan Horner, a co pan tutaj robi? Czy, czy wszystko w porządku?
Mamy spory problem, Orson. W mieście grasuje oszust. Chodzi po restauracjach i płaci fałszywymi pieniędzmi. Widziałeś go gdzieś?
O, rany. Był tu dziś rano.
Naciągnął już sporo restauracji na kilkaset dolarów.
Dobrze, że jego rachunek wyniósł piętnaście dolców.
Całe szczęście. Miej oczy otwarte. Wiem, że mogę na ciebie liczyć.
Hej, panie Hodge. E, mówił pan, że mogę wyjść wcześniej, by zapłacić za leczenie mamy.
Bri, zapłacisz gotówką?
E, tak, oszczędzałam każdego dnia.
Kochana, pozwól, że ci trochę pomogę, co? Dam ci wyższe nominały. Nie będziesz musiała tyle dźwigać. No weź. Próbuję tylko pomóc.
Zgoda. Tak.
Świetnie.
Czyli tak, ty zamawiasz rigatoni. No a ty...
Bri Alexson?
Tak?
Jesteś oskarżona o oszustwo i fałszerstwo.
Co? Nie, to nie... To pomyłka. Nie zrobiłam nic złego.
Zapłaciłaś tymi banknotami w szpitalu. Są fałszywe.
N- Nie, ja... Tamten facet dał mi te banknoty, nie wiedziałam...
Ja nie mam pojęcia, o czym ona mówi. <laughs> Dziewczyna jest stuknięta.
Nie, ja mówię prawdę. Wymienił mi pieniądze na wyższe nominały. Nie wiedziałam, że są fałszywe.
Nie opowiadaj bzdur. Skąd miałbym wziąć takie banknoty?
Ja ci je dałem. Zostawcie tę biedną dziewczynę, jest niewinna. Jedynym oszustem jest on.
Co się tu dzieje? Za kogo się uważasz?
Uważaj, co mówisz, gdy rozmawiasz z nowym właścicielem lokalu.
Otóż to. Chciałem przyjrzeć się personelowi i sprawdzić, komu mogę zaufać, a kto wyleci na bruk.
I co, aresztujecie mnie? Więc jego też aresztujcie. Sam przyznał, że dał mi te banknoty.
Nikt cię nie aresztuje. Odpowiesz za coś innego. Za kradzież napiwków i chciwość.
O, chciwość to nie zbrodnia, więc może ukażecie mnie jeszcze za brak pasów.
Właściwie to jest karalne.
O,
Bo wiesz, twoi podwładni są bardzo ciekawi, gdzie się podziewają napiwki, które rzekomo trafiają do wspólnej puli, a których nigdy nie widzieli na oczy. I chyba sami chcą cię o to zapytać.
o, ja tylko... Dajcie spokój. Co wy? Byliśmy jak kumple. I, jak rodzina.
Naprawdę bardzo, bardzo mi przykro. Nie sądziłem, że do tego dojdzie.
Nic nie szkodzi. Tylko mama, ona nadal leży w szpitalu i...
Słuchaj, myślę, że jako nowa menedżerka tego lokalu będziesz mogła z łatwością zapłacić za jej leczenie.
Dziękuję. O, sorki.
W porządku. Tylko pamiętaj o uśmiechu, a świat stanie się piękniejszy.